Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was kolejną perełkę z nowej kolekcji. Pojawił się kubek w kształcie awokado. Jest bardzo ładnie wykonany, do tego ma przykrywkę i kosztuje piętnaście złotych. Pojawiły się też ciekawe słomki, one są szklane. W zestawie mamy cztery sztuki i do kompletu mamy też czyścik. Kosztują osiem złotych i one są tak o połowę mniejsze niż takie standardowe. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was nowe zapachy świeczek. Pojawiły się też nowe bidony, które idealnie sprawdzą Wam się na siłownię. Do PEPCO wrócił też hit z tamtego roku i jest to sportowy ręcznik. Sporo pojawiło się też nowości dla panów, mamy nowe bluzeczki, shorty, a nawet kapelusz. Mam też dla Was nową bluzkę z kolejnego filmu i tym razem jest to serial Biuro, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od świeczek, ponieważ do mnie do PEPCO dojechała spora dostawa. I na początek zapach, który dobrze znamy, są to owoce leśne. Jest to jeden z moich ulubionych zapachów, jeśli chodzi o podgrzewacze w PEPCO i te świeczki kosztują dziesięć złotych. A teraz mam dla Was zapach idealny na lato. Pojawiły się świeczki o zapachu mango. No pachną obłędnie. Tylko, kochani, uważajcie, ponieważ te świeczki są w tym samym kolorze co świeczki o zapachu jabłka z cynamonem. I o ile bardzo lubię ten zapach, to on bardziej mi pasuje na jesień. Kolejny bardzo fajny zapach na lato, tym razem mamy świeczki o zapachu malin i te świeczuszki kosztują sześć złotych. W tych mniejszych paczkach pojawił się też zapach mango i one również kosztują sześć złotych. A teraz mam dla Was hit, który wrócił do PEPCO i są to ręczniki sportowe. Mamy je do wyboru w kolorze różowym i niebieskim. Wymiary mamy tutaj dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt centymetrów. Kosztują trzydzieści złotych i są wykonane z bardzo fajnego materiału, który od razu wciąga wodę. Takie ręczniki idealnie Wam się sprawdzą na plażę albo na basen. Dawno nie mieliśmy nowości na butelkach i pojawiły się takie plastikowe. Do wyboru mamy je w kolorze różowym albo zielonym. Pojemność mają tutaj sześćset mililitrów i kosztują tylko cztery złote.
Pojawiły się też nowe bidony, mamy je do wyboru w trzech kolorach, kosztują dziesięć złotych, pojemność mamy tutaj sześćset pięćdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, że bardzo fajnie wyglądają, tylko szkoda, że są plastikowe. A obok mamy kolejny bidon, który ma ciekawe zamknięcie, kosztuje dwanaście złotych, również jest plastikowy. Pojemność mamy tutaj siedemset mililitrów i taki bidon idealnie Wam się sprawdzi na siłownię. Do PEPCO wróciły też te szklane kubeczki, one kosztują piętnaście złotych i pojemność mamy tutaj trzysta siedemdziesiąt mililitrów i do kompletu one jeszcze mają szklaną słomkę. Pojawiły się też nowe wykrawaczki do ciastek, one kosztują tylko sześć złotych, mamy tutaj cztery sztuki, ale popatrzcie, jakie mamy tutaj fajne wzory. Mi osobiście najbardziej spodobał się ten flaming. A teraz przejdziemy sobie na dział dla panów, ponieważ pojawiły się tutaj ciekawe nowości i na początek mam dla Was bluzeczkę bez rękawnik, która kosztuje piętnaście złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę i mamy tutaj napis Brooklyn. No powiem Wam, że bardzo mi się ta bluzeczka podoba, do tego ona jest wykonana z takiego delikatnego materiału, więc idealnie sprawdzi się na upały. A teraz mam dla Was kolejną perełkę z kolekcji Bekin. Jest to czarny bezrękawnik. Mamy tutaj niebieski napis i do tego jeszcze na plecach mamy taką niebieską, y, niebieski pasek. Fajnie to w sumie wygląda. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę i on również jest wykonany z takiego delikatnego materiału, który idealnie sprawdzi się na upały. Do kompletu do tej koszulki z napisem Brooklyn mamy jeszcze shorty. One są wykonane z tego samego materiału, kosztują trzydzieści złotych i też największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę.
Te shorty mamy też do wyboru z innym logo, one są troszeczkę jaśniejsze, ale też są wykonane z tego samego materiału, też kosztują trzydzieści złotych i największy rozmiar też mamy tutaj podwójną X L-kę. Mamy też nowe t-shirty i ten mi się bardzo spodobał, ponieważ mamy tutaj kolor taki szaro-zielony, ale te logo jest po prostu genialne. On kosztuje trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A teraz mam dla Was kolejną bluzeczkę z nowego filmu i tym razem jest to serial Biuro. Kosztuje ona trzydzieści złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Ja osobiście tego filmu nie oglądałam, ale słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii. A tutaj z tyłu znalazłam jeszcze jeden t-shirt, ale bardzo fajny niebieski kolor. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, do tego ma takie białe paseczki i biały napis, ale ten kolor jest po prostu przepiękny. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A na koniec prawdziwa perełka, pojawiły się kapelusze dla panów, kosztują tylko siedemnaście złotych i mamy kilka rozmiarów do wyboru. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. Mamy tam filmik ze sklepu KIK, w którym pojawiła się nowa morska kolekcja. Mamy też fajne przeglądy z PEPCO, w którym mamy nowości na ubraniach. Pojawiła się przepiękna koronkowa bluzeczka. Mamy też fajne opaski. No i oczywiście hit, nowa owocowa kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.